Dzień dobry, moi drodzy. Przepraszam, że niedawno mnie był, że dawno mnie nie było na kanale. To jest mój pies. To jest mój pies. A ten. Yy, I przepraszam za... Weź ja to powiem. Yy, dzień dobry, przepraszam, że, że tak długo nic nie nagrywałam. No i więc dzisiaj nagram odcinek specjalny. Daisy, nie może tam skoczysz. No więc dzisiaj będzie odcinek specjalny. Yy, no i yy, ten. No i zapraszam do odcinka. Dzisiaj będzie odcinek świąteczny, bo dziś środa. No więc zaczynamy. Zaczynamy nasz odcinek specjalny. Opening. Tato! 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 A, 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 co, co kochanie, co kochanie? Dzisiaj miała być choinka i co? A, mamy, mamy ją na strychu. U góry. Dobra, no ale... A po drugie, to czemu ty ciągle... Y, ja musiałam wołać i wołać i wołać. Bo ja się po prostu zamyśliłem, dobra. Idę do... Przepraszam cię, kochanie! E, Penlink, chodź już e, na dół, a ja pójdę po choinkę. Okej. Ciekawe, z kim ja mam się bawić, jak nawet tych dwóch nie znam. Tylko Penlink znam z tej... Ja nikogo nie znam z tej rodziny. Bo my jesteśmy nowi. Znaczy, no ja nie jestem nowa, ale Penlink jest nowa, ale chodzi do przedszkola, a ja nie znam ich imion. Tych, tych czworka, więc... No więc sama będę musiała tu poleżeć. Trochę se, trochę się wychilluję. Halo! A! Penlink! Wiem, jaki zrobimy plan na Mikołaja. No jaki? No właśnie, jaki?
Spotkamy prawdziwego Mikołaja, nie takiego pet shopa, bo u nas nie ma pet shopa Mikołaja, tylko taki prawdziwy w świecie Laury. E, no, w świecie Laury, więc y, to tutaj przyjdzie prawdziwy Mikołaj, to Mikołaj będzie myśleć, że to jest pusty domek, ale my zamkniemy ten domek i dzięki tym przez okna będziemy patrzeć, jak wygląda ten prawdziwy Mikołaj.
Laura, czemu telefon znowu tu jest, zamiast się ładować?
Ale ja nagrywam.
Co dlaczego? A odłączyłaś tam od kontaktu?
Ja nagrywam. Yy, no więc tak. Yy, no więc... Na czym to ja? A, yy, no więc zamkniemy ten domek i Mikołaj będzie myśleć, że ten domek, yy, że w tym domku nikogo nie ma, a my przez okienko będziemy patrzeć, yy, jak wygląda Mikołaj, bo ja yy, nie wierzę to, co jest w internecie. Ja też, ja. No więc robimy ten plan? Okej. Albo jak się nam nie uda, to wtedy yy, pożyczę telefon mojej mamy. Yy, no i wtedy położę go gdzieś w naszym domku, gdzie jest okienko, yy, gdzie wi- będzie widać Mikołaja. Wejdzie pod choinkę Laury i da prezent. I wtedy... No i wtedy ten. Yy, I co wtedy ten? No i wtedy, yy, jak Mikołaj wróci, ja przyjdę, zobaczę prezenty, yy, yy, już zatrzymam nagrywanie. No i wtedy, yy, no i wtedy yy, przez nagrywanie zobaczę, jak wygląda prawdziwy Mikołaj i Mikołaj nawet nie będzie o tym wiedzieć. Ej, dzieciaki, wiecie, że Mikołaj to wszystko słyszy? A czy ktoś ciebie prosił o tą rozmowę? No właśnie. A kto to w ogóle jest? Moja siostra. Ona w nic nie wierzy. Ona w nic nie wierzy. Jeszcze tego pożałujesz! Au! Ała! Ciekawe, gdzie ta nasza choinka. Dzieci, mam naszą choineczkę, która się bardzo ładnie świeci. To nie jest taka prawdziwa jak Laury, bo ten, bo... Yy, bo my nie mamy takiej prawdziwej malutkiej. Rozumiem, tato, ta też jest ładna. O!
Ten gorący niebieski. No więc robimy ten plan? Tak. Albo jeszcze raz go omówimy. Halo! Ja jestem z moją siostrą. Frogi! No hej, hej. E, no więc jak my to... ro- <clears throat> To jak my to robimy? <clears throat> Nie wiem. Ja idę do... <clears throat> No co ja mam z tym głosem? Bip! E, ja idę do twojej... Aha! I... Ja idę do twojej siostry. <clears throat> Okej. Hej. No, hej. Jak się masz? Dobrze. Ja też. Macie jakiś plan na Mikołaja jak zawsze? Tak. Jak zawsze? No wiesz, my zawsze robiliśmy plan na Mikołaja, na i na króliczka wielkanocnego. W sumie to ja wiem, jak wygląda króliczek wielkanocny, bo sam mnie zaniósł. Jako prezent. Aha. A jak on wygląda? Nie powiem, bo sama nie wiem. Bip! Dobra, no więc robimy ten plan na Mikołaja. A czekaj, ja już może y, ten zgaszę tą choinkę. Y, zapalimy ją y, wieczorem. Tak, wieczorem ją zapalimy. Bip! Wieczorem ją zapalimy, ale tak naprawdę to, to, jak, to ja jej nie mogę zbić, bo ona jest chyba jest szklana. Ja nie wiem, czy jest szklana czy nie, ale może się w każdej chwili zbić. Jak może się zbić, to może się zbić. Halo, przyszłam! To ja ciasteczko. A jestem mu... Kuzynka! <clears throat> Masz swoją kuzynkę? Tak! Dobra. A wiecie, co jest najgorsze w Wigilię? W tą Wigilię? Że nie ma śniegu! No więc tak. Yy, to czekajcie, to, to zobaczymy, jaki mamy plan. Znaczy, nie zobaczymy, tylko jeszcze raz powiemy nasz cały plan. Okej. Gdy trochę już porozmawiali. Gdy cała rodzina porozmawiała. E, dobra, słuchajcie, dzieci, co robimy? Tato! Co? Czy możemy iść do sklepu i kupić se zabawki? Ale Mikołaj przyniesie zabawki. No ale to jest tak długo. Wiem, że to jest długo. A ten. A...
A czy... A czy wiesz, że... Yy, a czy wiesz, ile to godzin? A co to godzina? A, a znaczy nie, bo to jest tyle godzin. Pip. Przepraszam, wszystko się mi pomieszało. A tak w ogóle to za ile godzin to będzie? Ile trwa godzina? O! Czy ktoś może na mnie proszę skoczyć? Ja, ja już nie chcę żyć na tym świecie. Auć! Bip! Dziecko, jak ty możesz nie wiedzieć, ile trwa godzina? Morsik! To, to normalne, że czterolatki jeszcze nie wiedzą, ile trwa godzina. Uff, to tak. Ale ona, ale ona jest już duża dziewczynka. Duża dziewczynka, to ona będzie, jak będzie mieć, e, nie wiem, e, siedem lat. Bip! E, słuchaj, godzina trwa e, sześćdziesiąt minut. A, a ile trwa jedna minuta? Puf! No co? No poradź coś na to! No zrób coś, żeby... No musisz coś... Radź se sama. Morsik! Pani Puf, mamo, ile to? Pani Puf, tak? A ile to trwa godzina i minuta? Słuchajcie, dzieci, yy, słuchajcie, cztero, pięcioletnie dzieci. Yy, godzina trwa sześćdziesiąt minut, a minuta trwa... Yy, a minuta trwa sześćdziesiąt sekund. Auć. A ile to sekunda? O ma... O ma, zadaliście mi takie trudne pytanie. No ile trwa sekunda? Yy, Eee, dzieci, eee, nie wiesz, ile to sekunda? Eee, wiem, wiem, tylko mm, później wam powiem. Weźcie, róbcie ten plan na tego Mikołaja. No i kto tu jest? No, no i kto tu jest niemądry? Weź już przestań. O, a, a ty wiesz, ile trwa jedna sekunda? Nie. No właśnie. Gdy był wieczór? Ym, Jakby co to będzie następny odcinek? Yy, jak będzie wieczór i będą prezenty. No więc papa.